W żaden sposób nie pozwolimy na to, żeby szkolnictwo specjalne było osłabiane i likwidowane. W tym sensie idziemy absolutnie w poprzek ideologii edukacji włączającej europejskiej. Najlepszym sposobem włączania, ale tego autentycznego, prawdziwego, czyli jak najlepszego przystosowania dzieci z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego do życia w środowisku, najlepszym sposobem jest rozwój szkół specjalnych, bo tam jest najlepszy sposób i najlep- najbardziej doświadczona i kompetentna kadra do tego, żeby, no jak to dobrze można powiedzieć, żeby okazywać tym dzieciom kompetentną empatię. Kompetentną empatię. Nie wystarczy tylko empatia, trzeba mieć jeszcze kompetencje, a te są w szkołach specjalnych i tak będziemy działać, więc nigdy w życiu w szkołach ogólnodostępnych państwo nie dacie sobie rady z, z, z niepełnosprawnościami właśnie tego rodzaju, o których pani mówi, a których nie ma na tych szkoleniach z edukacji włączającej, bo państwo nie macie do tego kompetencji, nie jesteście do tego przystosowani, nie jesteście do tego przyuczeni i nie da się państwa na masową skalę przyuczyć do wykonywania zawodu nauczyciela, który mógłby również pochylić się nad uczniami, którzy mają rzeczywiście niepełnosprawność intelektualną i to jeszcze zaawansowaną. Do tego są potrzebni specjaliści w specjalnych warunkach. Ci specjaliści, te specjalne warunki są w szkołach specjalnych. I nie ma takiej możliwości, powtarzam pani profesor raz jeszcze, żeby w szkołach ogólnodostępnych na skalę taką, jaka jest w szkołach specjalnych, utworzyć kadrę, która będzie się mogła zajmować w sposób odpowiedni kształceniem, edukowaniem dzieci z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego i z niepełnosprawnością intelektualną, zwłaszcza daleko posuniętą. To jest szkodliwe dla tego dziecka, to jest szkodliwe dla tej szkoły, szkodliwe zarówno dla dzieci zdrowych, jak i chorych, jak i dla nauczycieli. Promujmy szkoły specjalne i włączmy się w to razem, a wtedy uzyskamy większy efekt niż pikiety dziewiętnastego czerwca. Szkoły specjalne są najlepszym środowiskiem dla tych dzieci i, i je należy promować i do tych szkół należy te dzieci kierować, tłumacząc rodzicom, że tam mają dużo lepszą opiekę i zdecydowanie fachową pomoc i opiekę edukacyjną ze strony nauczycieli świetnie do tego przygotowanych w szkołach ogólnodostępnych, zwłaszcza przy daleko posuniętych schorzeniach intelektualnych. Nie ma takiej możliwości, żeby to dziecko znalazło właściwą opiekę. Nigdy w życiu w szkołach ogólnodostępnych, masowych nie będzie takich warunków i takich kompetencji nauczycieli, jakie są w szkołach specjalnych, zwłaszcza dla dzieci z daleko posuniętymi schorzeniami czy niepełnosprawnością intelektualną. Unia Europejska ma skrzywienie ideologiczne na punkcie edukacji włączającej, tak zwanej edukacji włączającej, i chciałaby likwidacji wszystkich szkół specjalnych. Nie pozwala na inwestowanie w szkoły specjalne z pieniędzy europejskich po to, żeby wtłoczyć wszystkich Do szkół ogólnodostępnych, na co my się absolutnie nie zgadzamy. Natomiast pamiętajcie Państwo, że pilotaż, którego już nie będziemy kontynuować, bo nam daje wystarczającą wiedzę na temat tego, że to, co powtórzyłem, to, co powiedziałem w, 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 jeszcze w telewizji Trwam, w najlepszy sposób włączanie, ale to realne, autentyczne, czyli najlepsze przystosowanie ucznia, wyedukowanie i przystosowanie ucznia z potrzebami kształcenia specjalnego, z rozmaitymi niepełnosprawnościami do życia w społeczeństwie już także w, w okresie dorosłym, najlepsze przygotowanie dają szkoły specjalne i najlepszym sposobem na autentyczne, a nie ideologiczne włączenie ucznia z niepełnosprawnościami do, do, do życia w społeczeństwie na najszerszą możliwą skalę, w zależności od jego uwarunkowań i, i pewnych niepełnosprawności. Najlepszym środowiskiem jest właśnie szkoła specjalna. I szkoły specjalne są najlepszym środowiskiem dla tych dzieci i, i je należy promować i do tych szkół należy te dzieci kierować, tłumacząc rodzicom, że tam mają dużo lepszą opiekę i zdecydowanie fachową pomoc i opiekę edukacyjną ze strony nauczycieli świetnie do tego przygotowanych w szkołach ogólnodostępnych, zwłaszcza przy daleko posuniętych schorzeniach intelektualnych. Nie ma takiej możliwości, żeby to dziecko znalazło właściwą opiekę. Kierunkiem jest również tworzenie oddziałów specjalnych, nie y, y, trzymanie ucznia z daleko posuniętymi schorzeniami, zwłaszcza intelektualnymi w klasie z innymi uczniami, tylko tworzenie dla tych uczniów oddziałów specjalnych. To jest trudne, a najlepszym sposobem jest promowanie szkół specjalnych, pokazywanie piękna szkół specjalnych poprzez inwestowanie w szkoły specjalne na daleko posuniętą skalę.